Siemako, jestem JcoBPlay, witam w odcinku z Ball3D. Dzisiaj, proszę Państwa, Wam pokażę zapisy na Puchar Polski 1v1 Ping Pong. To się tak prezentują zapisy. Ogólnie już Puchar ruszył i to bardzo, bardzo dawno temu. Już mecze tam, już prawie już koniec tych meczów wszystkich. Chyba do środy. Jest czas na rozegranie, więc, a jest dzisiaj 17. To jeszcze 2 dni mamy na rozegranie meczów. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy No Life, Leku, Dooms, Ksyx, Def, Ritson, Krzyż, Kapi, Szum, Yamaha, Gaucini, Golden Go, Kun, Ricardi, Góra Szef, Moj, Żyła, DJ Pompa, Nis, Hayek, Wedi, Kryni, Waltra, Mancuso, Aisuru, Bedaj, Rice, Raini, Nelly, Marcinex, Guardian, Heim, Vax, Cisco, Saper, Kize, Fast, Shaishin, tam Shaishin, Laston, Quack, Kolo, Yerba, Golden Go, Świrson, ja, Jacob XLT, Bukak, Adasiu, Rafcik, Jojo Killer, Hakwe, Pazo, Domixo i Ziółek. Tutaj Juice, coś takiego. No 53 typa się zapisało. Tak to były kwalifikacje w ogóle do pucharu. Tutaj wiem, że przeszedł Faltra, Góra przegrał, Adasiu wszedł, Kolo, Yerba. Tutaj chyba Juice, ale nie wiem, Świrson. Nie wiem. Zobaczymy zaraz grupy. Było losowanie, za niedługo już jest koniec, jak mówiłem. Meczów, za niedługo jest koniec fazy grupowej. I tak się prezentują grupy. Ja byłem w grupie G. O, tak to się prezentuje. Czyli tutaj Juice przeszedł. Świrson przegrał. Tak się prezentują grupy. Ja nie miałem aż takiej ciężkiej grupy, na spokojnie mogłem wyjść i właśnie wyszedłem na spokojnie. Jeden mecz przegrałem z Fastem niestety, a resztę udało się wygrać. Tutaj widać, że Nolew rozgromił tam zawodników wszystkich <laughs> i no mi się wydaje, że on jest takim, który w finale będzie, tak mi się wydaje. Jest potencjał, ciężko się mi na niego gra. Nelly też jest ok, Kapi też jest ok, ciężko będzie <laughs> przejść tam dalej. No i tak się prezentują grupy i zawodnicy, tutaj wyniki. I to w sumie wszystko, co chciałem wam powiedzieć dzisiaj. I za niedługo wrzucę nagrania z pucharu 1v1. Wyczekujcie. No, to dziękuję, trzymajcie się, cześć.